Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Który chce, abyśmy pamiętali o tym, co dobre. Z Ewangelii według świętego Jana. Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Duch Święty nam wszystko przypomni. Dlatego dzisiejszy dzień jest dniem powtórki. Bardzo cię proszę, usiądź na piętnaście minut i spróbuj znaleźć w sercu to, co było najważniejsze w trakcie naszej dotychczasowej drogi z Małą Maryją przy Słowie. Święty Ignacy, mój ukochany święty, mówi, że powtórki tego, co dobre, są dobre dla duszy. Dlatego dzisiaj coś bardzo dobrego dla duszy. Przypomnij sobie to, co było dobre.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.